Jest ze mną Kuba Podgórski, przyjaciel Marcina Wąsa, którego pamięć dzisiaj wspominamy. Kuba, wiem, że rok temu bardzo chciałeś być również na tym turnieju, niestety chyba obowiązki zawodowe nie pozwoliły. No a dzisiaj co, zagrasz czy, czy nie uda się?
E, tak, no rzeczywiście jest, jest, jest taka sytuacja, bardzo żałuję rok rocznie, bo w zeszłym roku, tak jak powiedziałaś, obowiązki zawodowe, krótko mówiąc, miałem niestety spotkanie wyjazdowe akurat w terminie Wąsika Memoriału. Bardzo żałuję, w tym roku sytuacja jest bardzo podobna, bo spróbuję zagrać te symboliczne pięć minut, natomiast o dwunastej mamy spotkanie ligowe i, i znowu dzień dobry, i znowu obowiązki zawodowe wzywają, ale bardzo się cieszę, że, że to się dzieje, że jestem dzisiaj w tym roku, ale przede wszystkim, że to się dzieje. Te, tu każda sekunda takiego wydarzenia jest szalenie istotna, ponieważ to jest moment, w którym Wąsika wspominamy, mamy takie, znaczy nie my, ale jest takie słynne już powiedzenie, istniejemy dopóki ktoś o nas pamięta i my chcemy w jakiejkolwiek formie pielęgnować tą pamięć o Wąsiku. Mówię w jakiejkolwiek, bo czy to są spotkania, gdzie są one dedykowane Wąsikowi, czy będziemy organizować nawet spotkania jedenastu na jedenastu, po prostu się zobaczyć i porozmawiać przynajmniej przez jeden dzień, a oczywiście tego jest więcej o Wąsiku i żeby zawsze był z nami.
To jeśli już mowa o Marcinie, to może jakieś takie twoje wspomnienie o nim najmilsze.
No, wspomnienie naj-, najmilsze to to jest ta nawet bramka, tutaj taki symbol, ponieważ e, mieliśmy dokładnie po pięć lat, kiedy się poznaliśmy i od tego piątego roku życia to były takie czasy jeszcze, gdzie rodzice trochę mniej pilnowali e, dzieci, więc od tego szóstego, może już nie chcę przesadzać od piątego, ale od szóstego roku życia e, dokładnie tutaj w tym miejscu spędzaliśmy każdy e, jeden dzień i dlatego mówię, że ta bramka jest symboliczna, bo niestety kiedy e, przyszedł ten tragiczny okres, kiedy Marcin od nas odszedł, pierwsze miejsce, gdzie skierowałem swoje kroki, to był ten stadion i ta bramka jeszcze stała, gdzie my na nią po prostu kopaliśmy miliony, jak nie, znaczy tysiące, jak nie miliony razy, a już dzisiaj jest piękne boisko i symbolem jest jakby to, że miałem szczęście, że zdążyłem jeszcze, nie wiem, zrobić takie zdjęcie dokładnie na bramkę, na którą graliśmy. A wspomnień no oczywiście z milion, bo dzisiaj ja już mam trzydzieści osiem lat, więc z Wąsikiem całe życie przeszedłem i tak jak powiedziałem, od szóstego roku życia to tygodni by nam zabrakło, żeby to wszystko po-, powspominać.